Cześć siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu. E, majster dzisiaj znowu T dwadzieścia pięć. Lecimy, e, trzeba ruszyć trochę glebę. Widzicie, e, nie wiem czy to widać, to jest z kamery. E, ten kawałek właśnie trzeba e, kultywatorem przelecieć, brony. I coś tam przyjemy dzisiaj, zobaczymy. Mam nadzieję, nie wiem jeszcze jak to zrobię, ale pewnie jakoś to zrobię, nie wiem, zobaczymy. E, lecę najpierw na ten duży kawałek tam do samej góry. E, no i co? No i spróbujemy to jakoś ruszyć. No jak to pójdzie, to nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś damy radę. Dobra, e, widzimy się na górze. E, powiem wam, że idzie tak to średnio na jeża. Mogłem sobie to... Mogłem sobie e, tutaj wcześniej po prostu przyjechać. Przyjechać kultywatorem, żeby to później sobie jeszcze podgniło. A tak to są takie bołdy, ale no nic, no przelecę to bronami trochę i tyle, tak? Siejemy w to. No tu było właśnie taki ugor, ugor taki. No ja tutaj Władkiem niestety nic nie zrobię więcej. To by trzeba było glebogryzarkę i zmłócić to wszystko, ale pod kwiatuszki dla pszczółek będzie idealnie. Tak mi się wydaje, nie? Czy nie? Nie no, nie masz takiej tragedii, to jeszcze pod bronami trochę się zmuci, sieje, później drugi raz brony. Myślę, że będzie okej. Myślę, że nie będzie źle. Zobaczymy. Co, mały update'ik. Majster ma już nasionka, już trochę rozsiałem. W sumie ta strona to tak jakby była posiana już, nie? Czemu tak jakby? Ojoj, bo to kurde. Ani to nie widać. Malutkie to takie, bo zboże to przynajmniej widać. A to to tak... O, tu już było siane. A to to tak średnio. No tak to udało się zrobić. Eee, jeżeli chodzi o ten kawałek. No lepiej tu Władkiem nie ogarnę, nie ma szans. Eee, I tak. I co tu wysiewamy? No, majster sam nie wie, co tu sieje w ogóle. Powiem wam szczerze, nie, żartuję. Eee, jest ten. Kolendra, facelia i konicz. Jak to tu zejdzie, to ja będę ksiądz. Nie no, zejdzie. Zejdzie na spokojnie. E, tu będzie tak. Dawka na hektar to tam była e, dziewięć kilo kolendry i e, dwa kilo e, faceli.
I kilogram koniczu. O, takie trzy siejemy. Tylko tak jak mówię, to strasznie źle siać, bo tego nie widać. Tak obieram kierunek na ciągnik mniej więcej. Aha, i co to w ogóle jest? No to są te roślinki miododajne, nie? Jakby się ktoś pytał. No i tak sobie sieję, ma dzisiaj padać. To chyba dobrze, nie? Dobrze, dobrze będzie. Mówię, lepiej tutaj tego nie ogarnę e, z Władkiem. No bo się nie da. I tak to już było jeżdżone dwa razy kultywator, chyba trzy razy brony. Nawet już nie nagrywałem, bo czas mnie goni. I tak myślałem, że zasieję dzisiaj cały hektar, ale chyba nie. Chyba jak wysieję to, tu jest czterdzieści sześć arów. Chyba. Tam na dole jeszcze jest drugie pięćdziesiąt pięć. To będzie dobrze, nie? Co myślicie? Mogłem sobie zrobić ogólnie ten, takie ślady ciągnikiem. To by było wtedy lepiej. A tak to mówię, nie wiadomo gdzie to spada. No ale chyba urośnie, co? Kwiatki chyba urosną. Kolendra, facelia. Myślę, że coś to wybije. No, tak to wygląda. Będzie. By mi tylko materiału wystarczyło. No i co, jak to leciało? Czekajcie, szedłem tu. No i tak mniej więcej, bo dobra, leci aż tu. To idziemy tam takim pasem. Mniej więcej. To i tak się za bronami ściągnie, nie? Ładnie. No jakbym tak miał siać pszenicę, to powiem wam, że nie wiem, czy coś by z tego było.
Majster sobie wymyślił. E, tam dobra jest. Dobra. E, co? Kończymy chyba. Kończę nagrywanie. Sieję dalej. Chyba że jeszcze drona mi się będzie chciało odpalić. Zobaczymy. Nie wiem, czy mam baterię w dronie. Ale jak będą, to jeszcze odpalę. No i co, później kamerę byś tu postawił, zobaczymy jak to rośnie. E, lepiej nie. Dobra, odpalę drona. Coś jeszcze może pokażemy. To albo do potem, albo trzymajcie się, hej!
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.